Siemano ludziska, z tej strony Hypocricide i witajcie w kolejnym odcinku z serii Europa Universalis cztery Third Odyssey Back to the Motherland i wracamy z kolejnymi odcinkami z Europki, tym razem już w, na nowym mikrofonie, tak samo jak poprzedni House Flipper był na nowym mikrofonie. Mam nadzieję, że to zdecydowanie polepszy jakość tych filmów. Jeżeli nie obejrzeliście poprzedniego odcinka, to zdecydowanie zapraszam. Zapraszam do zapoznania się z nim. Jak widać, jest sporo dziur w naszym terytorium, które w tym odcinku postaram się załatać w jakimś stopniu. Jeszcze dodatkowo jest problematyczna kwestia Hiszpanii, która no, panoszy się po, po naszym terytorium, więc myślę, że prędzej czy później na pewno dostaną od nas w łeb, ale na razie będziemy budować bazę, power base i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Oho, zaczyna się. Francja powoli panoszy się również w naszym terytorium, poza Hiszpanią. Jak widać, mają już Barbados i powoli zabierają się za część Florydy. Więc nie sądzę, aby to była łatwa walka. Zwłaszcza, że jak na razie um, jak na razie nie mamy dostępu do, do Europy. Oczywiście później się to zmieni, ale teraz, teraz niewiele możemy zrobić. Ok, więc zdecydowałem się na jedną szybką wojnę z plemionem Erie, a oni są jeszcze przy okazji w sojuszu z Irokezami, co nie wiem, czy czasem po prostu od razu ich nie, nie, nie zawołać do wojny i nie zabrać wszystkiego, co mają. I tak chyba zrobię. Co oni kombinują? Nie rozumiem A I tej gry. Zamiast od razu ładować się tu, to idą w najgorsze prowincje. Zwłaszcza, że zaraz tutaj powstanie zamek, twierdza i będą mieć problem. Może jednak to A I nie było wcale takie głupie, bo z tego co widzę, to próbowali carpet siege'ować, ale no za mało, za mało ziomek. A już myślałem, że nie zobaczę tego eventu. Okej, więc wojna w zasadzie się już skończyła i będziemy powoli peace-outować wszystkich dookoła, bo potrzebuję hajsu. Ojibwe, Innu, Irokezi i w końcu Erie. I z tak pięknie zakończoną wojną mamy jeszcze piękniejsze granice. O nie.
Pulcheria. Nie jest źle. Zawsze mogło być gorzej. O nie. Będzie gorzej. No, trzeba mieć tylko nadzieję, że szybko spadnie z tego rowerka, na jego miejsce wejdzie ktoś lepszy. Właśnie odblokowała się nam jedna z decyzji, mianowicie Abandon Hellenic Heritage. I głównie chodzi o to, że po wybraniu jej od razu odblokowujemy misję Looking Inwards, tą, która jakby, jakby to ująć, włącza możliwość odblokowania kolejnych misji, ponieważ to całe drzewko jest jakby wyklu- wyklucza się, każde się wyklucza, nie można zrobić ich wszystkich. Looking Inwards to jest drzewko, które skupia się na Elizji, Elizjum jako krajowi, który istnieje tutaj. Powiedzmy takie, takie drugie Stany Zjednoczone. Plus jeszcze Kanada i tak dalej. Taki, no, tak jakbyście grali w Hearts of Iron i naprawdę się wam nudziło w tej Ameryce. Ale nie sądzę, że będziemy, że, że będę to, to wykonywać. W każdym razie nie teraz. Jeszcze nie zdecydowałem się na to, w którą drogę pójdę, ponieważ mam jeszcze sporo czasu. No cóż, nie jestem za bardzo zadowolony z Manuela trzeciego. Zobaczymy, kto będzie po nim. No nie, nie za dobrze. Nie za dobrze. To jest dziwne. Po raz pierwszy widzę Maroko, które panoszy się po Amerykach. Znaczy, zdaję sobie sprawę z tego, że Maroko bez problemu może kolonizować, ponieważ ma dostęp do, do Atlantyku, ale, ale po raz pierwszy widzę, żeby A I Maroka wbijało się w Amerykę. No, śmieszne, ciekawe. Okej, chyba to jest jakiś bug, ponieważ ma tutaj niby być tysiąc osadników, a na pewno nie ma ich tysiąca, więc może odwołam na razie tego, wyślę go tu i zobaczymy, co się stanie. Aha, czyli najprawdopodobniej za miesiąc po prostu to już będzie gotowa prowincja. A jednak. Ja tam nie mam nic przeciwko, mnie to bardzo pasuje.
Instant kolonizacja to jest to, czego mi trzeba. Nie wiem, czy to nie będzie dobry moment na to, żeby zaatakować Kastylię. Zwłaszcza, że tutaj w zasadzie prawie nikt nie istnieje. Chociaż z drugiej strony nie mam nawet ani jednego statku, więc nie wiem, jak miałbym to <laughs> atakować. Muszę to naprawić. Cel na dziś? Zbudować flotę. Potrzebne nam będą następujące statki. Transporty, karawele i te karaki, te heavy shipy. Light shipy, heavy shipy, whatever. Aby przetransportować. czternaście wystarczy. Przetransportuję tym jedną armię. dwadzieścia cztery statki. Jeszcze tylko ciężkie i chyba będziemy w domu. Nie będziemy, ponieważ zabrakło mi pieniędzy. Dobra. Niech będą te dwadzieścia cztery statki, a resztą zajmiemy się, jak tylko troszkę więcej przybędzie w skarbcu hajsu. Czy ja mam po prostu takiego farta? Okej, mamy dwadzieścia cztery statki i teraz chyba czas na ciężkie okręty. Okej, więc moja flota jest już gotowa, ale okazało się, że Hiszpanie wcale nie mają tyle statków, ile myślałem, że mają. Jednak są w sojuszu z Burgundią i ewentualny atak na nich spowoduje, że Burgundia też się uruchomi. Norwegia jakoś niespecjalnie, aha, bo mają, mają długi, ale jednak troszeczkę tej Burgundii się boję, bo jednak są całkiem sporzy. Jednak ja mam lepszą technologię dyplomatyczną, więc myślę, że ewentualnie by się udało. Jednak wolę dmuchać na zimne i zbuduję po prostu kolejną tę samą flotę i z tym popłyniemy na, na Hiszpanów. Okej, więc skolonizowaliśmy prawie całe Windward Isles. Został tylko, została tylko Antigua oraz Barbados i Saint Thomas. No i oczywiście wszystko to tutaj zajęła, zajęła Hiszpania. Ale to, co my skolonizowaliśmy, po prostu oddam Kykladii. Oj, nie to, to. I dzięki temu będą silni i zdrowi i mocni. A przynajmniej taką mam nadzieję. A, i od razu jeszcze przy okazji zmienia się kultura. Mm, też jest okej. Hiszpania właśnie ustawiła mnie na rywala. Cóż za niespodziewany zbieg okoliczności. Portugalia zaoferowała mi sojusz i chyba z tego skorzystam, zwłaszcza że będę musiał klepać Kastylię, a oni się chyba nie lubią. Kolejna flota jest już gotowa. Obie floty mam już w tym momencie zbudowane i teraz tylko wystarczy poczekać, aż Z Kastylią coś się stanie. Chociaż z drugiej strony nie wiem, czy jest w ogóle sens czekać. Niestety Portugalia nie będzie chciała dołączyć, zwłaszcza że chyba nie mają żadnych tutaj... Nie, no mają. Może jak ich spłacę, mogę ich spłacić, to wtedy powiedzą: ej, spoko, chodź tutaj do nas. Rozklepmy tych typów. Niestety nie. Czy ja wam pozwoliłem się tutaj osiedlać? Kastylia jest w tym momencie bardzo słaba i to byłaby głupota nie uderzyć w tym momencie, więc pora przygotowywać się na zmasowany atak. Możesz mnie pocałować w dupsko. Jednostki są na stanowiskach. Teraz tylko po prostu przyjść i sobie to odebrać. Jeszcze Burgundia się nie przyłączy. O, jak cudownie. Um, od czego może zacznijmy? Od Tortugi czy od Sabany? Myślę, że od Tortugi. Papa. Pa. O! Krucjata? Przeciwko mnie? Ej, no wiecie chłopaki, nie musieliście, nie? Kontrolny rzut okiem, czy druga wojna nie, nie wymyka się spod kontroli, ale z tego co widzę, to chyba nie. Aha, oni mają tutaj yy, stolicę. No cóż, najlepsze sobie chyba zostawiłem na koniec. Oj. Widzę, że dzieje się tutaj. Nie, nie mam, nie mam na razie po co tego odbijać. Będę się zajmować ważniejszą dla mnie wojną. Hmm. Chyba zdążyli przenieść stolicę tutaj. Zanim, zanim jej jeszcze nie podbiłem. W sumie ciekawe. O nie. Zapomniałem zupełnie, że jestem zapożyczony. Ale to chyba była ostatnia pożyczka. Tak, to była ostatnia pożyczka. Na szczęście. Widzę, że Francja mnie nie polubiła. Ciekawe. Oddaję wszystkie prowincje Kykladii. Co prawda mógłbym wziąć je dla siebie, ale po co, skoro to i tak i tak jest ich claim, a nie mój. Okej, jak na razie to jest za dużo. Dopiero jakbym pozbył się tego, oddałbym tylko Turks i Caicos oraz y, Jamajkę, ale to za mało.
Musicie oddać mi wszystko. Widzę, że kolejny piesek Kastylii pojawił się tutaj, ale nie atakuje mnie na razie, bo chyba nie ma żadnych y, wojsk. Więc zostawię ich w spokoju. Przynajmniej na razie. Zostało mi jeszcze Curaçao. Okej, więc całe Kara- Karaiby zostały podbite i niestety to jest za mało na to, żeby w ogóle prosić o cokolwiek więcej niż te dwie, te dwie wyspy. Ewentualnie mogę jeszcze prosić o Antiguę albo Curaçao. Okej. Coś więcej mogę? Mogę? Nie mogę. Tortuga? Nie, nie mogę. To nie, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. No niestety, dobra. Choć tyle, albo to mogę? Nie, tego nie mogę, tego też nie mogę. Jak na razie nawet nie mam co y, jechać w tym momencie do Kastylii, czy przepraszam, płynąć, tylko po to, aby odbić parę prowincji, prowincji więcej, więc y, zabiorę co mogę, bo tego tutaj raczej klepać nie będę. Albo może i nastąpiła zmiana planów, po prostu zaatakuję wszystko, co się da. Wszystko, do czego mam dostęp. O nie! Francja chyba ma problem z tym, że walczę. Czy oni są w jakimś sojuszu, czy coś takiego? Nie są. Ale wydaje mi się, że z racji tego, że po prostu jestem ich rywalem, oni będą chcieli, abym zaprzestał wojny. Czego raczej nie zrobię, zwłaszcza że i tak, i tak mają tylko dwie prowincje tutaj, więc jeżeli chcieliby mi cokolwiek zrobić, musieliby tu przypłynąć. A żeby tu przypłynąć, musieliby mieć statki. Jeśli mają statki, to zwio- zwiozą najprawdopodobniej cały swój manpower tutaj. I wtedy ja ich sklepię. I to jest dobry pomysł. Dlatego... Nie! Możecie mi... Wiecie, co zrobić. Możecie mi wyssać manpower z y, puli. Ej, a wiecie, że ja mogę wam podebrać po prostu te prowincje? Zwłaszcza kolonialne. No i jednej kolonii już nie macie. O nie! Zniszczyli mi prowincję, co za ciule. Ja przynajmniej im ją zabrałem, a oni po prostu ją rozpieprzyli.
Oj, nie polubimy się, ziom. O nie, oni mnie klepią. Aha, bo ja poszedłem na nich z dzidami. Zabrałem kij na strzelaninę. Wygrałem! Ale jaja. Jak na razie idzie całkiem nieźle. Oni chyba nie mają za bardzo y, jak się przenieść dalej, więc już niedługo zabiorę ich na, na przejażdżkę do krainy wiecznych łowów. No i w ten sposób zablokowałem wejście kogokolwiek za darmo. Jak chcecie się wjechać w Amerykę, to teraz musicie wypowiedzieć wojnę albo mi, albo Indianom. Widzę, że już nie lubią mnie wszystkie większe narody świata. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Stack wipe. O, uciekli, na szczęście. Dobra, to nie był dobry pomysł. Wracamy. A, już wiem, dlaczego zeszedł mi war score. Ponieważ to wszystko teraz kontrolują ci rebelianci. To będzie naprawdę długa wojna. Ich to przynajmniej można bez problemu sklepać. Ale chyba należy przeprowadzić po prostu carpet sieging i tyle. Po co marnować czas? To była zdecydowanie za długa wojna. Zwłaszcza jak, jak na moje standardy. Ale udało się w końcu wypędzić Francuzów z Florydy oraz odzyskamy troszkę prawowitych ziem kykladyjskich i połączymy sobie te wysepki. Barbados wciąż pozostaje w rękach Francuzów, ale to nic. Jeszcze jest dużo czasu na kolejne wojny. Jeszcze reparacje wojenne, bo jestem biedny. No i wysyłamy. Pięknie to wygląda, nieprawdaż? Okej, więc nagrywam to już chyba którąś godzinę. Chyba prawie dwie. Więc na razie zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zostawcie lajka i suba, jeśli nie chcecie, aby ominęły was kolejne odcinki. A my widzimy się już niedługo, prawdopodobnie znowu w Europce. Trzymajcie się i do zobaczenia.